Cieszę się niezmiernie, że ten projekt, który uruchomiliśmy kilka lat temu, ambasador białostockiego sportu, okazał się w naszym przekonaniu, przekonaniu miasta Białystok, sukcesem, o czym świadczy z jednej strony to, że sportowcy, których objęliśmy wsparciem, opieką, odnoszą fantastyczne sukcesy, a z drugiej strony to, że powiększa się grono sportowców, których jako miasto wspieramy. Wierzę, jestem przekonany, że tak jak w poprzednich latach, nasi sportowcy zawsze będą powtarzali, że reprezentują Białystok, że Białystok jest świetnym miejscem nie tylko do tego, żeby tutaj trenować, ale do tego także, żeby żyć. Może też namówimy panią Natalię Kaczmarek, żeby się przeprowadziła na stałe do Białegostoku, jak zobaczy, jakim fantastycznym miejscem jest nasze, nasze miasto. Jeszcze kwestie techniczne, umowy. Wojciech Nowicki osiemdziesiąt tysięcy złotych, Natalia Kaczmarek trzydzieści tysięcy złotych, Marlena Granaszewska dziesięć tysięcy złotych wsparcia z tytułu tylko i wyłącznie ambasadora białostockiego sportu, bo do tego jeszcze oczywiście dochodzi wsparcie chociażby z tytułu stypendiów sportowych, które też miasto Białystok funduje naszym sportowcom.
Ja chyba ze swojej strony przede wszystkim chciałbym podziękować za Urzędowi Miejskiemu i mieszkańcom Białegostoku za kolejny rok wsparcia i, i zaufania do mojej osoby i do pozostałych ambasadorów, y, którzy będą reprezentować miasto Białystok. No ja ze swojej strony, jako rodowity białostoczanin, bardzo się cieszę, że mogę reprezentować i jestem dumny z tego, że mogę reprezentować nasze miasto na takim poziomie sportowym, jakim jestem. Cały czas staram się jak najmocniej je promować, bo cieszę się, że mogę tu mieszkać, to jest fajne miejsce do życia. I jeszcze raz w imieniu wszystkich ambasadorów dziękuję bardzo całemu Urzędowi Miejskiemu i pracujemy. Dziękuję bardzo.
Jest mi także niezmiernie miło, że mogę tutaj być, że mogę głośno mówić, że jestem z Białegostoku, że miasto mnie wspiera i naprawdę bardzo dużo osób wokół to widzi i docenia. I nieraz mówi, co macie w tym Białymstoku, co macie w tym Białymstoku. Do tego jeszcze raz dziękuję i mam nadzieję, że to nie jest ostatni trzeci raz. Dziękuję.
Dziękuję również prezydentowi i miastu za to, że mogę zostać ambasadorem Białegostoku. Mam nadzieję, że to też nie ostatni raz, że pierwszy, ale nie ostatni. Cieszę się bardzo z tego, że już mam pierwsze sukcesy w nowych barwach za sobą, bo pobiłam rekord Polski, zdobyłam złoty medal na Mistrzostwach Polski halowych oraz medal w sztafecie. I mam nadzieję, że to nie ostatnie sukcesy, że razem tutaj w klubie będziemy zdobywać więcej medali. Dziękuję bardzo.
Jako klubowi jest miło, że mamy swoich ambasadorów w mieście Białystok, z czego gorąco dziękujemy prezydentowi, całemu urzędowi Dziękujemy zawodnikom, że się starają, że mają wyniki i to jest jakby obopólna korzyść. My jako klub ostatnio zdobyliśmy drużynowe Mistrzostwa Polski. Wojtek od lat nas reprezentuje na najwyższym szczeblu, zdobywając medale. To idzie w świat. Raz, że mamy bardzo dobre warunki współpracy z, z urzędem, dwa, że ta atmosfera i, i dzięki temu od wielu lat jesteśmy czołowym klubem Polski.
Jest mi niezmiernie miło, bo jestem związany z tym regionem dość mocno, dwadzieścia siedem lat spędzonych w Białymstoku i powiem nieskromnie, że podwaliny tych sukcesów to ja jako trener robiłem i moi wychowankowie zdobywali mi medale Mistrzostw Świata i Mistrzostw Europy. Proszę Państwa, pierwsza rzecz, rzecz to, to ukłon w stronę, stronę pana prezydenta i Urzędu Miejskiego, podziękowania za to, że lekka atletyka jest tu od kilkunastu lat dobrze widziana i, i, i dopieszczana. W tej chwili to, co pan prezydent zaproponował i, i ta sprawa, sprawa ambasadorów, jest, to jest duże wsparcie dla sportowców, ale jest to obustronna korzyść. Myślę, że miasto też jest zadowolone z tego. Mam nadzieję, że wsparcie lekkiej atletyki, sportu podstawowego, od którego, że tak powiem, wszystkie sporty korzystają, będzie jeszcze mocniejsze Urzędu Miejskiego. A, a to, że lekka atletyka na, pod, na Podlasiu stoi mocno, świadczy po, pozycja klubu Podlasie w, w klasyfikacji Mistrza Polski.